Witam was kociaki i kłaniam się wam, a w dzisiejszym odc będę grać w grę o nazwie nie wiem, będzie w opisie. Jesteśmy w jakiejś szkole, ale ja płaczę, bo nie dajecie suba, a idziemy P top 1 na YouTubie. No dobra, zaczynamy, idę do domu, oj zarobię trochę, więc klikam to i jeszcze to, loguję się, 1 złoty, jestem bogaty, czemu lewituję, o co to za trampolina, skaczę na niej, o pomoc. Domu, oj zarobię trochę, więc klikam to i jeszcze to, loguję się, 1 złoty, jestem bogaty, czemu lewituję, o co to za trampolina, skaczę na niej, pomocnik mi będzie bardzo potrzebny. Witam cię Adam, jesteś super, a więc nagram se coś, czemu nic nie mogę nagrać, wejdę na górę to se nagram se coś, czemu tu się lewituje, no dobra, nagrywam, mam te 3 ZL i 4 obserwujących, czemu lewituję, ulepszam se kompa i znów nagrywam, nawet Witam was kociaki i kłaniam się wam, a w dzisiejszym odc będę grać w grę o nazwie nie wiem, będzie w opisie. Jesteśmy w jakiejś szkole, ale ja płaczę, bo nie dajecie suba, a idziemy P top 1 na YouTubie. No dobra, zaczynamy, idę do domu i zarobię trochę, więc klikam to i jeszcze to, loguję się 1 złoty, jestem bogaty, czemu lewituję, o co to za trampolina, skaczę na niej, pomocnik mi będzie bardzo potrzebny. Witam cię Adam, jesteś super, a więc nagram se coś, czemu nic nie mogę nagrać, wejdę na górę to se nagram se coś, czemu tu się lewituje, no dobra, nagrywam, mam te 3 ZL i 4 obserwujących, czemu lewituje, ulepszam se kompa i znów nagrywam, nawet mam swoją firmę, łocie panie, nikt nie jest taki piękny jak ja, czemu mnie na nic nie stać, nagrywam, a wydajcie suba, bo jak nie to kotek do was przyjdzie taniec o tak, a ja się z wami żegnam i pozdrawiam tego, którego klikam.
Witam was kociaki i kłaniam się wam, a w dzisiejszym odc będę grać w grę o nazwie nie wiem, będzie w opisie. Jesteśmy w jakiejś szkole, ale ja płaczę, bo nie dajecie suba, a idziemy P top 1 na YouTubie. No dobra, zaczynamy, idę do domu i zarobię trochę, więc klikam to i jeszcze to, loguję się 1 złoty, jestem bogaty, czemu lewituję, o co to za trampolina, skaczę na niej, pomocnik mi będzie bardzo potrzebny. Witam cię Adam, jesteś super, a więc nagram se coś, czemu nic nie mogę nagrać, wejdę na górę to se nagram se coś, czemu tu się lewituje, no dobra, nagrywam, mam te 3 ZL i 4 obserwujących, czemu lewituje, ulepszam se kompa i znów nagrywam, nawet mam swoją firmę, łocie panie, nikt nie jest taki piękny jak ja, czemu mnie na nic nie stac, nagrywam, a wydajcie suba, bo jak nie to kotek do was przyjdzie taniec, o tak, a ja się z wami żegnam i pozdrawiam tego, którego klikam.